Cześć, z tej strony Ola i zapraszam na Czarne Akta Futbolu. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny, Omar El Gato Ortiz. I naprawdę nie wiecie, jak bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że go tutaj tak fizycznie naprawdę nie ma. A to dlatego, że Omar został skazany na 75 lat pozbawienia wolności. I tak, nie przesłyszeliście się. 75 lat. Ale on nikogo nie zamordował, nikogo nie poćwiartował, nikogo nie zakopał i nawet nie handlował narkotykami. No chociaż z tym ostatnim ma pewne związki. Ale nie robił niczego z tych rzeczy, tak naprawdę. Omar został skazany na tyle lat, ponieważ brał udział w porwaniach. I jak w ogóle do tego doszło? Pewnie sam Omar się do tej pory zastanawia, bo raczej jakby się go zapytało jeszcze parę lat temu, nie wziąłby winy na siebie. A to dlatego, że w 2010 roku został skazany na przymusową pauzę od piłki nożnej. Dwuletnią. Za to, że wykryto u niego substancje niedozwolone, doping. Konkretnie oksymetolon i drostanolon. Co ciekawe, kilka lat później, kiedy Omar był już w więzieniu, w wywiadzie dla La Afición przyznał, że on w sumie brał te substancje od dawna i nikt tego nie wykrył. Nikt wcześniej. Mimo że był na dopingu między innymi w czasie meczu w 2010 roku o mistrzostwo Monterrey Cruz Azul. Był na dopingu i nikt tego nie wykrył. I w ogóle cały czas był na dopingu i nikt tego nie wykrywał, więc jak to jest? Jak do tego doszło? No i był strasznie rozczarowany postawą między innymi dyrektora sportowego Monterrey i w ogóle całej federacji Meksyku. Był na nich zły, że ten system coś nie tak działa, bo kiedy doszło do meczu międzynarodowego, nagle okazało się, że o, jest na dopingu, a wcześniej też był na dopingu i nikt tego nie wykrywał. Więc jeżeli by się go wtedy zapytało, to raczej nie wziąłby winy na siebie. A to dlatego, że właśnie ta przerwa według niego była gorsza od początkowych miesięcy w więzieniu. Tak przynajmniej twierdzi, albo twierdził, bo być może zmienił już zdanie. I była gorsza, trochę mu się zaczęło nudzić i w ten sposób trafił na ślad kartelu. Cartelu del Golfo konkretnie. Zaangażował się w jego działalność, dostawał jakieś 5000 od ofiary, a kartel za wypuszczenie ofiary, danej ofiary, brał jakieś 70 tysięcy, 100 tysięcy dolarów.
No i Omar był takim mózgiem operacji, powiedzmy. Nie dlatego, że pociągał za sznurki, czy wszystko planował, czy w ogóle to wszystko była jego wina. On był za to odpowiedzialny. No nie. On był takim researcherem. Szukał informacji o ofiarach, wybierał te ofiary, poznawał ich zwyczaje, no bo on się obracał w tych kręgach. No bo to chodziło o bogate ofiary, żeby nie przytrzymywać ich za długo, tylko żeby szybko zapłacili, żeby sprawa była zamknięta. Tak to miało działać. Mniej więcej. No i między innymi na celowniku dwukrotnie znalazła się Gloria Trevi. Gloria Trevi, czyli Madonna Ameryki Południowej. Chociaż ona pewnie by się za to obraziła, bo ona twierdzi, że to Madonna jest Glorią Trevi Ameryki Północnej. No ale to już nie jest aż takie istotne. Po raz pierwszy zadłużył się w niej El Barbas i on był właśnie członkiem Cartel del Golfo i wtedy prokuratura szybko wpadła na ślad kartelu i spacyfikowała całą akcję. No byli nieostrożni, nie udało się. Drugi raz zagięli na nią parol później i akcja nie była wymierzona w nią. Była wymierzona w jej męża, Armando Gomeza. Przetrzymywali go 72 godziny, wypuścili i sprawa mogła być zamknięta. Ale trzeba powiedzieć, że karma wraca. Bo chociaż tego jej męża może być szkoda, to jej nie do końca. Z Glorii było i pewnie nadal jest niezłe ziółko. To właśnie ona uciekła z Brazylii do Meksyku przed karą więzienia. Przed karą więzienia nie tak, że uciekła z więzienia, a była tam 7 miesięcy. Zwolniono ją, bo nie mogli jej postawić żadnych zarzutów konkretnych, więc wykorzystała tę szansę i uciekła do Meksyku. Ale tam nie zaprzestała tych praktyk, za które została wcześniej osadzona na tę chwilę. Ponieważ Gloria Trevi była odpowiedzialna za prowadzenie jakby klanu, jak siatki, która prostytuowała młode dziewczyny. Dwunastolatki, piętnastolatki, więc bardzo, bardzo młode. I nie robiła tego sama. Robiła to z Midasem. Midasem, czyli Andrade. Andrade, Midas, bo dlatego, że potrafił zrobić z wschodzącej gwiazdy wielką gwiazdę, czyli zamienić ją w złotą. No i tak zrobi między innymi z Glorią.
I właśnie oni razem prowadzili ten klan, który był nazywany nawet haremem. Haremem dlatego, że dziewczyny strasznie, strasznie do niej lgnęły. Chciały zrobić karierę taką jak ona. No i dziwne, że rodzice sami pchali je w jej szpony, bo doniesienia o tym, co się dzieje i zarzuty, które stawiano Midasowi, one były powszechnie znane. On często się z nich potrafił wykpić, bo zapłacił odpowiednim osobom duże, duże kwoty. No i między innymi w takie szpony została wepchnięta Karina Yapor, dwunastolatka. Jako dwunastolatka dołączyła do tego haremu i dołączając do tego haremu była wielokrotnie wykorzystywana przez Andrade. I ogólnie wyglądało to zwykle tak, że jak jakaś trafiała do haremu i nagle zaszła w ciążę, to szybko byli w stanie zareagować i zmuszali ją, daną dziewczynę, do aborcji. No ale w przypadku Kariny było trochę inaczej, bo za późno zauważyli. Zauważyli za późno, więc musiała urodzić to dziecko. No ale Andrade jej nie odpuścił. Znęcał się nad nią, kiedy była w ciąży, kiedy miała poranne mdłości, kazał jej jeść swoje własne wymioty, więc ogólnie działy się tam naprawdę straszne, straszne rzeczy z przyzwoleniem, za przyzwoleniem Glorii. Zresztą Andrade zrobił też jej dziecko i to dziecko zaginęło w ogóle w tajemniczych okolicznościach, nagle zniknęło z apartamentu. Także tak, uważam, że karma wraca i szkoda, że zostało wymierzone to w jej męża, a nie w nią samą, bo pewnie zasłużyła swoim zachowaniem. Jeżeli w ogóle można tak powiedzieć. Bo Omar by już teraz tak nie powiedział. 7 lat po tym, jak został osadzony w więzieniu, wybuchły zamieszki w centrum resocjalizacyjnym. Kiedy wybuchły te zamieszki w centrum resocjalizacyjnym, Omar zobaczył Boga. Spłynęła na niego łaska Boża. I Omar zaczął wszędzie chodzić z Biblią. On przebył drogę od bramkarza przez porywacza aż praktycznie do fanatyka religijnego. Cały czas się modli, właśnie cały czas czyta Biblię i już się na niej całkiem, całkiem zna. I on uważa, że to, co mu się przydarzyło, jest taką próbą od Boga. Że Bóg go wystawił na próbę i że to jest po coś, że on musi sobie to wszystko przemyśleć, poukładać. I że nie będzie siedział 75 lat w więzieniu, bo Jezus go stamtąd wyciągnie. W to teraz wierzy Omar El Gato Ortiz. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli wiesz coś więcej na ten temat, jeżeli masz jakieś przemyślenia, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy i jeżeli podobało Ci się nagranie, to będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!